Witajcie, kochani, a to drugi film z tableta właśnie mojego wujka. Pokazywałem wam pierwszą część, teraz jest druga, niestety mi się wyłączyło na chwilkę komórka, bo mi padła, dlatego to już jest nagrywanie, komórka moja ma prawie 100%, prawie 100% i właśnie mieliśmy ostatnio co grać w tą grę Racing, coś tam, coś tam, Limit, coś tam. No to właśnie w to teraz gramy, mam jeszcze na swoim tablerze moim, a to jest właśnie mojego wujka. Dobrze, no mamy tutaj pojazd, etap, no tylko mamy wieś, no i możemy grać. Ja będę grał tylko gazem, a hamulcem też, bo jedną ręką też trzymam właśnie komórkę. Dobra. O, dobra, jakoś się uratowałem. Ale będę po prostu tak powoli puszczał gaz. I ja też sobie polepszyłem to auto. Jak słyszycie, nieraz opony będą tak robiły. O, jeszcze raz. O, słyszeliście. Jak nie, no to wam jeszcze w innych odcinkach z tego tableta właśnie pokażę dokładnie wszystko. I też jak jakieś tam filmiki. Na przykład też pozdrawiam i polecam kanał Gojkalo i ty. Też bardzo polecam. Już ma 95 subskrypcji. Właśnie z tego tableta też zasubskrybowałem tego właśnie youtubera, który właśnie nagrywa pod kanałem Gojkalo, Gojkalo, Gojalo, Gojkalo i ty. No i tak, co mam jeszcze powiedzieć? No, pozdrawiam każdego, który ogląda ten filmik i będę wam pokazywał też z innych. No ale na razie to by było to wszystko w tym odcinku, więc papa, żegnam was i cześć.